Szczęść Boże, droga słuchaczko, słuchaczu. Jeśli spodoba się Tobie ten darmowy audiobook, ofiaruj proszę swoją modlitwę za dusze czyśćcowe swoich bliskich, przyjaciół, znajomych lub dobroczyńców. Z Panem Bogiem. Kanał YouTube Ku Bogu oraz katolicki miesięcznik Egzorcysta przedstawiają tekst Grzegorza Kasjaniuka pod tytułem Ax Mundi, Muzyka, trans, hipnoza. Rock opera Jesus Christ Superstar i film Hair powracają jak bumerang. Zawsze jednak uderzają w chrześcijaństwo. Zadziwiające jest, że choć produkcje te muzycznie nie odzwierciedlają czasów, w których powstały, określa się je mianem legendarnych. Czy jest to hipnotyczne oddziaływanie przekazów? Brytyjczycy Andrew Lloyd Webber i Tim Rice stworzyli hipnotyzującą postać, która oprócz wyglądu nie ma nic wspólnego z Jezusem Chrystusem. Pociągnęła jednak za sobą rzeszę tak zwanych broadwayowskich pseudo-hipisów, dziś pewnie hipsterów, którzy potrzebowali innego rodzaju wrażeń niż tylko gorejąca ogniem gitara pogrążonego w narkotycznym transie Jimiego Hendrixa. Jesus is my idol to człowiek odarty z bóstwa. Ian Gillan, wokalista Deep Purple, swoją kreacją głównej postaci idealnie umieścił to człowieczeństwo w centrum życia, zamiast Boga. W katolickiej szkole w Kanadzie oglądałem Jesus Christ Superstar i coś w tej muzycznej operze od początku mi się nie podobało. Miałam wtedy dwanaście lat. Nie odczułam głębokiego szacunku do przedstawionej historii Jezusa. Takiego szacunku, jaki powinnam okazać. Napisała do mnie pani Anita, która dużą część swego życia spędziła w Kanadzie.
Czas zniewolenia ducha i demoralizacji ciała. Miloš Forman, reżyser filmu Hair, wbrew pozorom wbił nóż w plecy legendzie hipisowskiej. Przemilczał to, co było w niej najważniejsze, a uwypuklił to, co było najgorsze. Hipisi z L S D i trawką stali się mainstreamem, a muzyka wpadła w odmęty zapomnienia, jakby nie była najważniejszym elementem tamtego czasu, a jedynie dodatkiem do zgonów Jima Morrisona, Jimiego Hendrixa czy Janis Joplin. Hair z adaptacją muzyczną Galta McDermotta w oparciu o libretto Jamesa Rado oraz Jeroma Ragniego podbił salony i teatry, a nie kluby i sale koncertowe. Ci artyści nie czuli muzyki tamtej epoki. Byli z innej bajki. Koniunkturalizm ubrali w hipisowskie fatałaszki z nowojorskiego salonu mody. To jest wielka ściema historii. Tamtą epokę można jednak opisywać przez pryzmat muzyki, która rewolucyjnie się rozwijała. Można opisywać, czyli z tego czasu zniewolenia ducha i demoralizacji ciała próbować wyciągnąć choć odrobinę kontekstu dotyczącego kultury. Muzyka mogłaby być trwałą spuścizną epoki hipisowskiej. Jednak w przeważającej części muzyczność lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych zeszłego stulecia w dużej mierze była podszyta zniewalającym ducha akcentem. Co było gorsze? Wolność opisywana w Born to be Wild grupy Steppenwolf czy okultyzm Come to the Sabbath zespołu Black Widow? Zagrożenie nie może być stopniowane. Highway to Hell A C D C czy Stairway to Heaven Led Zeppelin prowadzą w jednym kierunku. I nie jest to zabawne spostrzeżenie, ubarwione setkami memów w internecie. Jest to natomiast mruganie okiem do demona, który nie zna się na memach, lecz na zniewalaniu. Dla tych, którzy choć trochę chcieli uszczknąć z epoki hipisowskiego hedonizmu, a nie stracić społecznej stabilizacji, obie rock opery, Jesus Christ Superstar i Hair, były niczym halucynogen prowadzący w narkotyczne wizje i nieznany świat.
Czarny blues i okultyzm. Z tak zwanego czarnego bluesa zrodził się okultyzm w rozmiarach wręcz porażających. W Europie można wspomnieć chociażby o Arturze Brownie i zapatrzonych w niego muzycznych uczniach, hardrockowcach, rockowcach i britpopowcach, jak na przykład The Who czy P. Aldridge. Z kolei w Stanach Zjednoczonych zrodziło się muzyczne balansowanie pomiędzy voodoo, alkoholem, kobietami, szatanem, śmiercią, a erotic gospel, szumnie zwanym soulem, tworzącym duchową truciznę. Doktor John, Aretha Franklin i kapele bluesowe tęskniące za doświadczeniem, jakiego podobno doznał Robert Johnson, kiedy zawierał pakt z diabłem. Wyciągając z tego wszystkiego czystą i niewinną intencję muzyczną, to drganie, które nazywa się feelingiem bądź talentem danym od Boga, tu jest sedno, okazuje się, że nie można polecić żadnego hipisowskiego artysty, nawet sidemana, muzyka towarzyszącego, by się delektować jego twórczością. Całą tę epokę z jednej strony przyćmił estradowy show piosenkarza Joe Cockera, udającego wprowadzenie się w stan muzycznej hipnozy, a z drugiej polityczne i seksualne manifesty gitary Jimiego Hendrixa. Na nieszczęście te zjawiska nazywa się esencją owej epoki. Potem przyćmił ją blichtr wspomnianych produkcji typu Hair czy Jesus Christ Superstar, które były realizowane na zamówienie mainstreamu i dość podstępnie atakowały chrześcijaństwo. Wprowadzić słuchaczy w trans. Środowisko satanistyczne w Stanach Zjednoczonych zaktywizował Anton Szandor LaVey. Wkrótce pojawiły się grupy muzyczne, które na fali hipisowskiej rewolty chciały zaszczepić jego ideologię w umysły słuchaczy. W latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku w promowaniu satanistycznej symboliki przodował zespół Coven. Na jego czele stała wokalistka i kompozytorka Jinx Dawson, która pochodziła z rodziny parającej się okultyzmem.
To właśnie ona wprowadziła do muzyki rockowej tak zwaną rogatą dłoń, czyli często dziś wykonywany przez publiczność znak dwóch wyciągniętych w górę palców symbolizujący rogi. Coven wpłynął też między innymi na takie zespoły i wokalistów jak Black Sabbath, Alice Cooper, King Diamond, a nawet Steve Nicks. Sama Dawson utrzymywała bliskie kontakty z Jimem Morrisonem, Charlie Chaplinem oraz Rogerem Taylorem z grupy Queen. Elementem tamtej epoki był też przyswojony przez popkulturę przekaz grupy The Doors. Etymologia nazwy zespołu dotyczy reakcji umysłu na doznania narkotyczne opisane w eseju Huxleya z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego czwartego roku. Chodziło o postrzeganie świata, czyli percepcję, oraz jej zmiany wywołane substancjami psychoaktywnymi. Ray Manzarek nie ukrywał, że istotą The Doors było wprawienie słuchaczy w trans podczas koncertów. Służyć temu miały między innymi jego improwizacje, solówki na klawiszach oraz rytm perkusji. Jim Morrison umiejętnie się w to wpisywał swoim szamańskim tańcem. To miało być misterium. Manzarek powiedział kiedyś, że The Doors miał stanowić Axis Mundi, czyli centrum świata. Kontakt zarówno z przeszłością, jak i z przyszłością. Kiedy słucha się nagrań koncertowych grupy z płyt Absolutely Live bądź Live at the Hollywood Bowl i gdy ogląda się materiały koncertowe, można doświadczyć tego misterium. Ten odmuzyczniony, ale wprawiający w hipnozę narkotyczny stan idealnie przedstawił reżyser William Oliver Stone w filmie The Doors z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Choć krytykowany przez Manzarka, film koncentrował się na szamańskiej roli Morrisona i akcentował Axis Mundi zespołu. Czy oddziaływanie na stan umysłu było tylko cechą ery hipisowskiej? Trent Reznor, frontman Nine Inch Nails, był sfrustrowany, kiedy w telewizji przerwano transmisję jego występu podczas Grammy Awards w dwa tysiące czternastym roku. Na Twitterze opublikował nieparlamentarne słowa niezadowolenia skierowane do producentów transmisji gali. Czy na pewno chodziło tylko o koncert?
Trent Reznor i Josh Homme z Queens of the Stone Age promowali medytację transcendentalną podczas wspólnej trasy koncertowej. Jej telewizyjną wizytówką był przerwany występ. Tego typu performance został przygotowany przez muzyków tylko z myślą o transmisji. To promocja, lecz nie tylko muzyki, ale też przesłania muzyków. Nic więc dziwnego, że Reznor wściekł się, gdy występ został przerwany. Telewizyjnemu wykonaniu towarzyszyły mantryczne, stroboskopowe wizualizacje, które są muzyczną promocją medytacji Maharishiego, wprawiające w trans, a nawet w hipnozę. Nie była to zatem zwykła, typowa dla muzycznych występów transmisja koncertu. Była to transmisja mantry. Muzyka w służbie hipnozy. Peter Tosh, uznawany za legendę muzyki reggae, został zabity jedenastego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Był szamanem. Podczas koncertów muzyką wprowadzał swoje chórzystki w stan hipnozy. Potem, niczym charyzmatyk, brał ich głowy w dłonie i wyprowadzał z odrealnionego stanu. Następnie padały na scenie wyczerpane, zmaltretowane psychicznie i fizycznie. Peter Tosh, ubrany często w skórę lamparta, z brutalną mocą, bez ostrzeżenia, bez hamulców, sączył swój przekaz w serca fanów. Uderzał bezpośrednio do ich umysłów, świadomie kontrolował tłumy poprzez zbiorowe uniesienie. Tosh wpływał też na innych artystów. Dzień, w którym został zamordowany, jest uważany przez fanów za przeklęty. A co z uczestnikami tych szczególnych koncertów? Przecież rzesza zespołów nie mogłaby istnieć bez swoich odbiorców. W dniach od szóstego do dziesiątego lipca dwa tysiące piętnastego roku na Jasnej Górze odbyła się Europejska Konferencja Międzynarodowego Stowarzyszenia do Spraw Posługi Uwalniania. Wśród zaproszonych prelegentów był ojciec Paul-Marie de Mauroy, który podjął temat muzyki i satanizmu. Od razu zaznaczył, że nie będzie się zajmował konkretnymi zespołami. Zwrócił natomiast uwagę na dyspozycje człowieka, które czynią go podatnym na przyjmowanie treści demonicznych.
Takim obszarem, na którym wchodzi w człowieka bezrefleksyjność i bezkrytyczność, jest sala koncertowa. Tam zdolności człowieka związane z jego umysłem, intelektem oraz rozeznaniem zostają zepchnięte na plan dalszy. Ojciec Paul Marie podał pewien przykład. Fan black metalu podczas obecności na tego rodzaju koncercie wszedł w stan transu, wręcz hipnozy. W tym stanie po koncercie udał się na cmentarz i zdemolował go. Zatrzymany przez policję, nie był w stanie wytłumaczyć, dlaczego znalazł się w tym miejscu. Był też zaskoczony, że to on dokonał aktu wandalizmu. Podczas koncertów, na których ich uczestników wprowadza się w trans poprzez rytm muzyki, gesty i słowa, następuje większa możliwość ataku ze strony złego ducha. Ojciec de Mauroy wskazał, że jest tu duży problem, zwłaszcza u ludzi młodych.